Hej, cześć wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hearthstone'a, a dzisiaj znowu omówimy sobie karty z najnowszego dodatku. Dzisiaj będzie to Death Knight oraz Mag. I zaczynamy od razu od legendy do Death Knighta. siedem many, siedem siedem, nieumarły smok, prowokacja, agonia, podziel na żuki jeden jeden, na początku tury otwórz przy użyciu pozostałych. No i tutaj się to łączy, jak dobrze rozumiem, z powrotem w tą kartę. Na początku twojej tury połącz z pozostałymi przez niej żukami, aby odtworzyć Nytendrę, jakoś tak może to się czyta. Więc uważam, że karta jest naprawdę fajna. Przede wszystkim jest tutaj to smoki nieumarłe, więc bardzo łatwo będzie zrobić jakieś komba. Ma prowokację, więc jak wchodzi na stół, to od razu coś wnosi i na agonii przyzywa nam stronników, bo z tego co rozumiem, to on przyzywa siedem żuków jeden jeden, no i po prostu na początku tury te żuki, które zostaną, po prostu się znowu w to łączą, czyli teoretycznie jak na przykład zostaną trzy żuki, to nam go łączy w stronnika trzy trzy z prowokacją, jak zginie i na przykład zostaną dwa żuki, to znowu się łączy i tak dalej. Więc karta na areny na pewno świetna, a na standard myślę, że miejsce też znajdzie. To jest świetna w ogóle rzecz do robienia sobie trupów, żeby generować te trupy. Więc tutaj myślę, że to może pograć i wydaje mi się, że to jest naprawdę fajna, konkretna legenda. Mm, więc bym nie pylił. Bardzo mi się podoba taka mechanika. Ciekawa jest przede wszystkim. Następna karta to już właśnie pod trupy. Trzy many zero pięć. Gdy twój przeciwnik przyzwie stronnika, poświęć dwa trupy, aby zadać mu trzy punkty obrażeń. Mega mocna rzecz. W trzeciej turze jak to zagramy, no to ciężko jest zadać to pięć damage'a tak od razu. No mag może teoretycznie to zrobić pod protosy, ale inne klasy mogłyby mieć większy problem. A tutaj mamy nieumarłego, który w jakimś kontrolnym deku mm, od razu nam tutaj tak naprawdę dominuje stół. No bo agresywny jakiś deczek, no to już nic nie zrobi na tą kartę. Oczywiście jest ten warunek, żeby mieć trupy, yy, co najmniej dwa. Ale myślę, że w przypadku, kiedy będzie ta karta, to będziemy mieli jakieś, jakiekolwiek sposoby na generowanie sobie tych trupów. Więc tutaj tą kartę też oceniam mega pozytywnie, bo po prostu jest w stanie w early game oczywiście zniszczyć jakiekolwiek zagranie przeciwnika. I to jest jeszcze przyzwie, więc nie tylko zagra, tylko na przykład jak zagoni się coś przyzwie czy stali, no to tak samo to działa. W late game już trochę gorsza karta, ale w takim early, jeśli oczywiście te trupy sobie wytworzymy, to karta mega, mega fajna. Jeden many, zaklęcie, zabójczy rój, wybierz jedno, przyzwij dwie mrówki jeden jeden lub poświęć dwa trupy, aby zadać cztery punkty obrażeń stronnikowi. I to moim zdaniem jest bardzo fajne zaklęcie, jeśli chodzi o to właśnie wybierz jedno, co do każdej klasy dodawano.
Bo tutaj mamy tak, albo generowanie tych trupów, czyli za jeden many jeden jeden, no już był taki spell do, do dwie mrówki jeden jeden, był taki spell już na przykład do Huntera, jego się grało, więc fajnie się to sprawdza. I mamy tutaj też opcję, że albo sobie zapełniamy stół tokenami, albo clearujemy ten stół ze stronników, więc tu uważam, że karta, która też jak najbardziej zagra, jak najbardziej fajnie wygląda i widzę ją w wielu dekach, bo tutaj ma ona dość dużą, że tak powiem, dowolność w tym, co chcemy zrobić z nią. No i o to tak naprawdę w tych kartach chodzi przede wszystkim. Więc tu kolejna karta mega na plus. Jak na razie Death Knight te wszystkie karty ma naprawdę konkretne. I kolejne, jeden many. Odkryj nieumarłego, poświęć dwa trupy, aby dać mu mroczny dar. Yy, I tu już yy, znowu zaklęcie, które moim zdaniem jest bardzo fajne. Znowu też pod trupy oczywiście, więc będzie trzeba naprawdę dużo tych trupów generować, żeby być w stanie yy, nadążyć z tym tempem, żeby mieć te wszystkie benefity idące za tymi trupami. Ale tutaj znowu bardzo fajna karta, no bo tutaj za jeden many odkrywamy stronnika. Jeden many to jest nic, nie oszukujmy się. Nieumarłego, czyli tak naprawdę tutaj jest, myślę, ogromna szansa, że dostaniemy jakiegoś, którego na przykład już mamy w deku, albo którego chcemy zagrać. Nieumarli ogólnie są fajni, więc tutaj uważam, że jest to mega fajna karta. No i jeszcze jak mamy właśnie te dwa trupy, to dajmy mu od razu ten mroczny dar, który też tego stronnika bardzo fajnie wzmocni. Więc tutaj uważam, że kolejna karta, która pogra w dekach, bo daje nam znowu dużą dowolność, możemy sobie wybrać jakiegoś tego nieumarłego. Jednocześnie on może mieć jakiś fajny efekt, nie wiem, szarża, kradzież życia, przyzwać swoją kopię. Yy, tutaj wiele z tym można zrobić, więc karta, która daje nam ogromną dowolność, na areny na pewno będzie świetna, na standardzie myślę, że też jako taki powiedzmy wypełniacz do deku pogra, bo jest mega tania, a daje fajny efekt. Więc tutaj też yy, uważam, że ta karta jak najbardziej na plus. I tutaj zaklęcie już za cztery many. Dobierz dwie karty, przyzwij dwie pijawki zero dwa. I ta pijawka co robi? Na koniec tury twój bohater kradnie jeden punkt zdrowia wrogowi z najniższym zdrowiem. A. Hmm. I tu już nie wiem, czy to będzie takie dobre. No bo ogólnie no dobór dwóch kart to jest... Yy, powiedzmy, no kiedyś zatrzymany się dobierało dwie karty, ale teraz już się tego zbytnio nie gra, bo jest zbyt wolne. No ale dobór dwóch kart to jest powiedzmy value za dwa many. No i za dwa many dodatkowo przyzywamy sobie dwie pijawki, które zadadzą yy, dwa punkty obrażeń. Tu nie jestem do tego przekonany przede wszystkim dlatego, że po pierwsze to jest dość drogie. Po drugie trzeba mieć deck pod y, runę krwi. Yy, Po trzecie te pijawki są zero dwa, na koniec tury oczywiście będą obie zero trzy, ale jest je bardzo łatwo stradować i one nie jest powiedziane, że ten stół, że tak powiem, wyczyszczą. Tylko To jest bardzo sytuacyjne. Do tej karty nie jestem przekonany. Może jakaś jedna kopia w deku będzie czegoś takiego. Wszystko zależy od mety, ale zdecydowanie jest ta karta słabsza od kart, które były zaprezentowane wcześniej. Tutaj myślę, że tak wstrzymam się trochę z oceną, ale uważam, że jest najsłabsza po prostu z tych, co na razie pokazano. Tutaj krótkie cięcie, ale już jestem. Kolejny stronnik do Death Knighta. jeden many jeden dwa, na koniec tury daj twoim pozostałym stronnikom plus jeden do ataku. Yy, I tu moim zdaniem jest to... Kurde, mega mocna karta. Pod jakikolwiek agro, cokolwiek takiego. Za jeden many jeden dwa to jest normalny, powiedzmy, drop, normalne statystyki. Ale tutaj jeszcze on nam boostuje cały stół. Moim zdaniem mega, mega mocna rzecz. Aż mnie to trochę dziwi, że to kosztuje jeden many. Jeśli będzie agresywny Death Knight, no to ta karta pogra w każdej wersji jakiegoś agresywnego właśnie Death Knighta. Jest bestią, co też jest na plus, aczkolwiek tutaj dużo to nie zmienia akurat w tej klasie. Ale za jeden many jeden dwa, które daje boosta na cały stół, a jak widzieliśmy, są już rzeczy, które nam jeszcze wspomagają rozbudowę stołu i przyzywanie tokenów. Więc w przypadku yy, jakiegokolwiek agresywnego Death Knighta, no to uważam, uważam, że to jest yy, mega, mega karta, która jest wręcz O P. Na areny też to jest O P. Koszt do tego, ile daje ta karta, to jest yy, aż niesamowite, że to nie kosztuje dwóch many, tylko jeden. Więc powiedziałbym nawet, że to jest chyba najsilniejsza karta, co pokazano, jeśli chodzi o Death Knighta, przynajmniej z tych, co na razie widzieliśmy. sześć many, trzy pięć. Twoje pijawki kradną swoim ofiarom dwa punkty zdrowia więcej. Okrzyk bojowy przez dwie pijawki zero dwa. No i tutaj jest to już ciekawsza rzecz. Yy, dwa punkty zdrowia więcej, czyli wtedy te pijawki biorą po trzy. No i to już ma sens, bo tutaj tak naprawdę mamy większy potencjał do clearowania. Przyzywamy sobie tego stronnika za sześć. Za sześć many mamy stronnika trzy pięć. Dwóch stronników zero pięć, którym możemy dać atak chociażby nawet z tego. Jednocześnie ci stronnicy, właśnie te pijawki, zadają trzy, a nie jeden. A, bo to jest twój bohater. Ja myślę, że one dostają te statystyki. Dobra, to wiele tłumaczy. No ale to dalej jest mega mocne. No bo tutaj sześć H P dostaje nasz bohater z życia stronników przeciwnika. Ewentualnie to jest sześć damage'a na twarz przeciwnika, jeśli nie ma stronników. Tutaj uważam, że jest to mega mocna rzecz teraz. Bo jak ten dobór kart jeszcze dawał mało, powiedzmy, y, tego value z tymi pijawkami, tak tutaj to value jest ogromne. I tutaj się skłaniam do tego, żeby powiedzieć, że ta karta też jest mega mocna. Powiedziałbym, że porównywalnie do tego komara. I też widzę, że w jakichś dekach gra. No i też jest łatwiej ją włożyć, bo to jest tylko jedna runa krwi, a nie dwie. Aczkolwiek domyślam się, że jeśli będzie jakiś deck pod pijawki, no to on będzie praktycznie cały pod te runy krwi. Więc tutaj znowu stronnik mega, mega na plus. No jak na razie to nie ma chyba złych kart do tego Death Knighta. No tamten spell jest po prostu średni moim zdaniem, ale wszystkie inne karty są mega mocne. I tutaj e, dwa many za dwa obrażeń przez pijawkę zero dwa. I to już uważam, że jest mega mocne znowu, bo to jesteśmy w stanie zagrać w early game'ie. I nie dość, że czyścimy stół, no to nawet jak coś ma te trzy życia, a nie dwa, no to ta pijawka do, go dobija. Więc tutaj znowu mamy kartę, która bardzo spowalnia grę naszego przeciwnika i jednocześnie przyzywa nam tokena, który też clearuje stół. Kolejna mega mocna karta o niskim koszcie. Yy, No to nie wiem, czy jeszcze coś mogę dodać do niej, ale no wyobrażam sobie, że będzie archetyp Death Knighta właśnie pod te pijawki. No i to zagra. Tak samo jakby jakiśkolwiek agresywny deck typowo, typowo agro, no to to też zagra, bo to jest dwa obrażeń do zadania jeszcze z przyzwaniem tokenu. Mega mocne karty jak na razie. Yy, no i tu już mamy karty do yy, Warlocka, w sensie Czarnoksiężnika. Yy, I legenda, okrzyk bojowy za dziesięć many. Następna karta, którą zagrasz, kosztuje zdrowie przeciwnika zamiast many. Yy, max dziesięć. Yy, no i co tu mogę powiedzieć? Karta po prostu uniwersalnie O P. Yy, za dziesięć many mamy stronnika, który sprawia, że następna nasza karta kosztuje zero. Jeszcze z tym plusem, że zabiera obrażenia, zadaje obrażenia przeciwnikowi. Karta totalnie O P. To jest yy, też moim zdaniem strasznie przesadzone. No bo mamy... No to kosztuje dziesięć many, tylko jak to zagramy, no to ta karta jest darmowa, no bo następną kartę możemy zagrać jaką chcemy, to nam nie spowalnia gry. To jest token osiem dziewięć, który może być włożony do deku i możemy go zagrać kiedy tylko chcemy, oczywiście jak tylko mamy na to manę. Yy, więc karta, która tak naprawdę jest idealna, bo nic nas nie kosztuje, zadaje obrażenia z wrogiemu bohaterowi, których nie da się uniknąć. Yy, I jeszcze przyzywa na stronnika osiem dziewięć. I zagrywamy sobie dalej co chcemy. Więc tutaj bym powiedział, że karta mega O P i będzie grana, nawet bym zaryzykował, że w każdym możliwym deku do Czarnoksiężnika, już mi się nie podoba. Aha, tylko jedną pokazali tą kartę, no dobra. To się właśnie zdziwiłem, bo kojarzyłem, że y, miały być karty do maga. Więc teraz już mamy maga. Y, legenda zatrzymany trzy cztery, okrzyk bojowy, odkryj zaklęcie, zachowaj je lub umieść na szczycie talii przeciwnika.
Mm. Hmm. Tu domyślam się, że będą jakieś e, mechaniki z tym związane. No na ten moment uważam, że jest to po prostu karta ze spoko statami i karta, która jakkolwiek ingeruje w grę. Po prostu taka neutralna bardzo karta. Ani nie jest dobra, ani nie jest słaba, tyle bym powiedział. Zobaczymy, jakie będą jeszcze mechaniki, na przykład z umieszczaniem czegoś na szczycie talii przeciwnika, bo tak to jest ciężko powiedzieć. Yy, dobra. Otrzymujesz księżycowy ogień i gwiezdny ogień. Daj im obrażenia od zaklęć plus jeden. Księżycowy ogień to zadaj jeden obrażeń, czyli tutaj będzie zadaj dwa obrażeń. I gwiezdny ogień zadaje sześć obrażeń, dobierz kartę. Mm. Bardzo fajne generowanie kart, tyle bym powiedział. Bo to za zero, też zaklęcia mocy tajemnej, więc tutaj będą jakieś komba z mocą tajemną związane. Ale też karta, która nie jest zbyt O P, po prostu dobra karta, która nam generuje dwie kolejne. I taką, którą możemy jeszcze od razu zagrać, więc yy, może pod jakiś O T K to będzie? Bo karty za zero many do maga zawsze były super, jeśli chodzi o jakikolwiek O T K. Zobaczymy. Ale ta karta taka neutralna na minimalny plusik bym powiedział. Jeden many, iskra, iskierka życia, wybierz jedno, odkryj zaklęcie maga lub odkryj zaklęcie druida. Yy, I tutaj uważam, że jest to bardzo dobra karta. Tak jak mówiłem, yy, rzeczy za jeden many, które nam coś od-, odkrywają, są mega fajne, bo w dowolnym momencie gry pozwalają nam znaleźć jakąś opcję do zagrania. Na przykład, yy, nie wiem, tutaj możemy odkryć jakiegoś cleara, dostanie jakiegoś pancerza. Więc jest to karta dość uniwersalna, która myślę, że też pogra. Tutaj daje nam y, dużą dowolność, bo w zaklęcia druida no to w większości to jest jakiś pancerz, trochę cleara. Yy, zaklęcia maga to jest w większości clear albo spowolnienie gry jakimś zamrożeniem. Yy, więc karta, która myślę, że się znajdzie w dekach, bo jest bardzo, bardzo uniwersalna. I tutaj też jak najbardziej na plus ta karta. I tutaj mamy lokację do maga i szczerze mówiąc nie jestem w ogóle do niej przekonany. Jeden many, wydaj całą twoją manę, rzuć losowe zaklęcie o koszcie wydanej many. Trzy użycia. Yy, tutaj mam taki problem z tą kartą, że ona jest strasznie, ale to strasznie losowa. Bo tutaj nawet nie ma w opisie, że to zaklęcie jest rzucane na wrogiego stronnika lub na wroga. Yy, jest po prostu, że rzuca zaklęcie, więc to równie dobrze można nam to zniszczyć grę. Wiem, że były mechaniki do maga, które miały jakąś sobie losowość, ale tutaj ta losowość uważam, że jest już yy, zbyt wysoka, żeby to grać na standardzie, bo to nam może zniszczyć grę i tak naprawdę możemy mieć pustą turę w, w wielu przypadkach, myślę. Więc do tego nie jestem w ogóle przekonany i jeśli to zagra, to się mega zdziwię, bo uważam, że to jest po prostu słabe. Za dużo, za dużo losowości. Kolejne zaklęcie, trzy many, zadaje jeden punkt obrażeń stronnikowi, ulepsza się za każdego przyjaznego stronnika, który zginął w tej grze. Ehm...
Hmm. No i tutaj znowu mam mieszane uczucia. Moc tajemna, więc fajnie, koszt nie jest zły, efekt jest dziwny, bo rozumiem, gdyby to zadawało obrażenia na twarz, a nie tylko stronnikowi, bo wtedy to by był sens, że to się ulepsza, ale mag ma dość dużo zaklęć, które, które clearują stół. I po co byśmy mieli do deku wkładać zaklęcie, które kosztuje trzy i tak naprawdę do jakiejś czwartej, piątej tury bije za mało obrażeń, żeby mieć jakikolwiek sens. Yy... No moim zdaniem bardzo słaba karta. Bo jak trafimy na jakiś deck, który ma mniej stronników, deki maga też nie mają dużo stronników, nie licząc oczywiście jakiegoś elemental yy, maga. To uważam, że po prostu słaba rzecz, bo to jest clear typowo stronnika, który nam mało co da. Mag ma lepsze rzeczy do clearowania stołu, więc tutaj uważam, że karta na duży minus. Nie jestem w ogóle do niej przekonany. No i tu już jest lepsza rzecz. osiem many, sześć osiem, legenda, okrzyk bojowy, jeśli w tej grze zginęło dwudziestu przyjaznych stronników, rozdziel dwadzieścia punktów obrażeń między wszystkich wrogów. I to już ma jakikolwiek sens. Tylko że to są przyjaźni stronnicy, więc też efekt jest bardzo trudny do zrobienia. To wszystko będzie zależało, czy będziemy mieli maga, który będzie sobie przyzywał wielu stronników. Jeśli tak, to ta karta pogra, no bo tutaj ona zadaje dużo tego damage'a, jest w stanie zrobić nawet lethal, co prawda pomiędzy wszystkich wrogów, więc jeszcze stronnicy tam dochodzą. Ale dwadzieścia damage'a za osiem many to jest yy, bardzo dobra wartość. Tylko tutaj mam ten problem, że musi zginąć dwudziestu przyjaznych stronników. Ile deków mamy, które ma tych dwudziestu stronników nawet? W której turze będziemy w stanie to zagrać? Ile tych stronników musimy przyzwać, ile ich musi zginąć, ile nasz przeciwnik musi clearować, żeby ten efekt odpalić? Yy... No bo efekt sam sobie jest świetny, no tutaj nie ma co. Ale ten, F, ale ten warunek, żeby go spełnić, to już jest dość trudny moim zdaniem. dwudziestu stronników. Jest w cholerę dużo. Nie wiem. No i też musimy wziąć pod uwagę to, że nie będziemy składać całego deku maga pod jedną kartę prawdopodobnie. Nie będziemy wsadzać milionów tokenów tylko dlatego, żeby liczyć, że dobierzemy to, bo przeciwnik rzuci Dirty Rata, żmija, cokolwiek takiego i już nie mamy gry. Yy, więc karta sama w sobie, no fajna, ale tu też mega dużo zależy od mety. Jeśli będzie mag, który będzie przyzywać naprawdę tak dużo tych stronników, żeby zginęło dwudziestu, no to spoko, to zwracam honor, to ta karta będzie grała. Ale na ten moment uważam, że po prostu mag nie ma takiej kondycji, żeby tyle tego przyzwać, żeby się opłacało tą kartę wsadzać do deku. Jeszcze gdyby to był jakiś do Death Knighta karta, to wtedy spoko. Death Knight dużo przyzywa, dużo odrodzeń, sam Hero Power przyzywa stronnika. Wtedy się zgodzę, że to ma sens. Ale tutaj uważam, że ten efekt jest dość dziwny i bardzo ciężko będzie spełnić te warunki. Więc tutaj Nie wiem, albo to będzie grał jaki wy, jako wypełniacz do jakiegoś agresywnego maga, albo nigdy w życiu tej karty nie zobaczymy. Yy, za dwa many zniszcz przyjaznego ognika, aby dobrać trzy karty. Ognik to jest za zero many jeden jeden. Yy, no i co? Zniszcz przyjaznego ognika, aby dobrać trzy karty. Były już karty, które niszczyły przyjaznego stronnika i dobierały trzy karty. Chyba taką miał yy, czarnoksiężnik, jak się nie mylę. Tylko że nie było przyjaznego ognika, tylko po prostu stronnika. I te karty działały. Więc tutaj nie widzę powodu, czemu by to nie miało nie działać. Jak będziemy sobie przyzywać te ogniki, no to jest mała strata, bo stronnik jeden jeden tylko nam ginie. A dobieramy trzy karty, zawsze jest to jakieś tempo. Myślę, że jak najbardziej na plus. Za dwa many dobór trzech kart za tak łatwe, że tak powiem, spełnienie tego warunku. Karta jak najbardziej na plus. cztery many, trzy sześć. Na koniec tury otrzymujesz jeden punkt pancerza. Powtórz za każdego ognika, którego kontrolujesz. Yy... I znowu karta dobra. Właśnie jak sobie będziemy przyzywać te ogniki, no to tutaj za cztery many trzy sześć staty całkowicie normalne. Jak będziemy mieli te ogniki, no to ta karta wtedy już to jest czyste value, że tak powiem. Mag ten pancerz lubi, były już karty, które generowały mu pancerz i działały i były często grane, więc tutaj myślę, że karta po prostu dobra. Ani O P, ani słaba, po prostu spoko karta. No i tutaj będzie właśnie z tej, właśnie z tego, bo sobie próbowałem przypomnieć, czego się przyzywa te ogniki, ale już właśnie wiemy. pięć many, cztery, cztery, okrzyk bojowy przesyć twoją moc specjalną i aktywuj ją. No a ta przesycona moc specjalna za dwa many przyzwij jednego ognika, zadaje jeden punkt obrażeń rozdzielony losowo pomiędzy wszystkich wrogów. No i tu już jest to spoko. Zastanawiam się cały czas nad tą legendą, co zadaje dwadzieścia obrażeń, ale to dalej ten warunek jest ciężki do spełnienia. Moim zdaniem. Bo dalej dwudziestu stronników to dwudziestu stronników, których, którzy jeszcze muszą zginąć. Więc pozostaje przy moim zdaniu, że ta karta będzie co najwyżej wypełniaczem, bo będzie ciężko spełnić ten efekt. A co do tej mocy specjalnej, uważam, że mega mocna. Przyzywanie stronnika jednocześnie z clearem stołu. Co prawda losowy jest ten clear stołu, ale jest dość mocny. Tutaj za pięć many od razu w najgorszym wypadku przyzywamy stronnika jeden jeden i zadajemy jeden punkt obrażeń, czyli takie minimalne value, ale przy każdym następnym przesyceniu to ta karta staje się coraz lepsza, więc powiedziałbym, że jest bardzo, bardzo na plus. Dwa many, dwa jeden, otrzymujesz ognika, przesyć twoją moc specjalną. I tutaj karta już moim zdaniem cudowna, bo w early game jesteśmy w stanie nią zagrać. Ona od razu nam wzmacnia ten hero power. Jeśli chcemy, od razu możemy też zagrać tego ognika, czyli za dwa many mamy stronnika dwa jeden i jeden jeden, a do tego ulepszony hero power, więc value ogromne. Super, że da się to aktywować tak w early game, bo z tego co widzę, to te wszystkie moce specjalne ulepszone będą się opierać na tym, żeby jak najszybciej po prostu rushować ich ulepszenia.
Yy, więc ta karta spełnia rolę. No i oczywiście jeśli będzie mag pod ten Hero Power, no to dwie kopie tej karty będą tam włożone na pewno i to będzie draw, który będziemy chcieli mieć od pierwszych tur. Więc karta jak najbardziej na plus. I to na tyle z tych nowych kart. Yy, No i co mogę powiedzieć? Yy, Ciekawa mechanika do Death Knighta. Myślę, że to pogra pod te pijawki. Chętnie bym to zobaczył takiego właśnie agresywnego Death Knighta, ale takie typowe, typowe agro, nie te zergi pod midrange, taki. Yy, I podobały mi się te wszystkie karty tak naprawdę do Death Knighta. Przy Mago już miałem mieszane uczucia. Yy, część kart taka sobie, ale myślę, że większość z nich i tak i tak pogra. Yy, też myślę, że ten deck pod ogniki może być yy, mega fajny do gry po prostu. No tylko, że to wszystko ulepsza się, Boże, opiera się na ulepszeniu mocy specjalnej. I bez tej ulepszonej mocy specjalnej to nic nie zrobimy. A co do tej legendy, co była właśnie do maga, to nie wiem, dalej uważam, że ciężko będzie to spełnić. Ile razy będzie trzeba użyć tego Hero Poweru, żeby przyzwać te ogniki? Możecie dać znać, czy uważacie, że to jest O P, czy słabe, ale moim zdaniem, tak najbardziej zawierzając moją opinię, uważam, że to jest po prostu karta ok. Ten efekt jest strasznie trudny do spełnienia. Yy, no i co? I myślę, że to na tyle w tym odcinku. Poczekamy, co jeszcze tam Blizzard pokaże odnośnie tego dodatku. A ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego razu. Hej!